Witam wszystkich, z tej strony Sarlen, a to kolejny odcinek z gry Darksiders. Spoko, co to za jakieś trzęsienia? Pewnie się zbliżamy powoli do Styksa. Czy jakkolwiek on się tak na, tam nazywał. O, życie! Ała! Z... Nie strzelać! Powiedzmy, że jestem bezbronny, tak? Gówno, prawda, bo nie jestem bezbronny, ale powiedzmy, że jest. Aha. Tu jakiś czerw. Cholera, tak wygląda czerw z bliska, tak? Czy ostatnio widziałem w sumie w ostatnim odcinku, ale tam z własnej głupoty. Oj nie, oj nie, oj nie, on nie zje, on nie zje, on nie zje. Nie jedz mnie. Uff. E, nie no, to jest po prostu element grozy. No chyba nie. No, no, no. Uff, dobra. Jeszcze dwa zostały. Jakie to paskudne. Łach, jakie tak paskudna łachudra. Widać, że mi ją musi oznaczyć. No chyba nie! Co to za nawrót dziwny, co? Jejku, jestem dzisiaj padnięty jak diabli, a jeszcze mnie to męczy. To w sensie ten czerw. Muszę jakoś obczaić jego... ten... sposób przemieszczania się. To musi być jakiś schemat, żeby nie powiedzieć algorytm. No chyba cię coś... Dziękuję, że uciekłeś. W sensie dałeś mi przeżyć. Na wprost, tak, tam. Paskudny jest się diabli, naprawdę. Błąd! Zjadł mnie. W końcu zacznę to wycinać.
Dobra, dobra, wiem. Wiem, gdzie mam dojść, ludzie. Hej, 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 hej. T H Q, no. Czyli w zasadzie chyba ktoś was nie, jakiś czas temu wykupił, ale T H Q spokojnie. Mm, nie. O. Teraz się oddal jak najdalej ode mnie. Starczy. Oj, nie ten. I nie powiedzcie mi, że to... No dobra, dla mnie wiele rzeczy jest strasznych, ale to... Bardzo. Już tutaj skakał, widzieliście to, prawda? Dobra. To mi daje chyba trochę czasu. Tak, zdążę. Hop. I'm safe now! Co tam kurde jest na górze, że on nie chce tego zniszczyć w ogóle? Tam nie dobiegnę, czekaj, gdzie musi być ten czerw, żebym ja tam zdążył dobiec? Cholera, chyba tam. Ale on ma też dziwne strasznie czucie, że tylko wchodzę na piasek, a on wie, gdzie jestem. Naprawdę, to jest cholernie dziwne. Szkoda, że nie mogę go zabić. Bo wiem, że nie mogę przecież. Dobra. To się w końcu musi udać. Dobiegnę? Gdzie jesteś? A, blisko było. Ale jeszcze je-, jeden przystanek i jestem u celu. Czyli jeden przystanek i dobiegnięcie tam i jestem w domu. Aczkolwiek nie moim domu, tylko domu Styxa, ale kto by się czepiał, już tak rozdrabniał. Dobra. Tam. Boże, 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 zdąż! Zdąż! A, teraz zdążyłem w miarę spokojnie, coś widzę. Ostatnia prosta. I tam ma być, kurde, checkpoint. Bo ja inaczej dziękuję za taką jazdę bez trzymanki jakiejkolwiek. Naprawdę. Czy mi się może zamknął? Dobra. Był checkpoint, więc jestem powiedzmy bezpieczny. O, ludzie, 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 ludzie. Znowu walka? No, wiedziałem.
Nie, to prawie żadna walka. Tak, chodźcie te... Co was tutaj pomęczę, panowie? Boniu. Co wy dzisiaj tak słabo? Śniadania nie jedli, panowie. No co za... Jacyś panowie tacy bladzi dzisiaj. Żona nic nie, nie zrobiła na obiad. Co jest, ludzie? Czekaj, no demony, ale... Oh shit. No chyba nie. No jasne, jeszcze co. Dobra, ciebie trochę stłukę. Czy panowie aby przypadkiem nie przeginają? Ejże. Ała. Stać mnie na całkiem sporo. Chodź tu, Mendo. No. Do podniesienia, tak? Dobra. Jakiś opis tej broni dostanę? Działo odłamkowe. Wystrzeliwuje ząbkowane odłamki, które wbijają się w powierzchnię i wybuchają po odpaleniu. Aby wystrzelić, aby zdetonować. Myślałem, że muszę go używać do walki jakiejś. Takie buty. To, tamci jacyś, dobra.
Spoko, całkiem fajne działko. Mm, tędy teraz. Wybuchł, wybuchł. Okej. Okej, dobra. Ty fajne to działko, naprawdę. Dajcie mi do walki ze Styxem, proszę was. Haha. Uwielbiam tą broń już. Ona jest epicka. Huhu, yeah. Chodźcie, demony. Pokażę wam, na co stać wojnę. Zejście w dół, tak, dobra. Uuu. O nie! Kto jeszcze? Dobra, jeszcze ktoś? Tam jeden przeżył. Wow, chyba sam się zraniłem w końcu. No kurczę, ludzie, przepraszam na chwilkę. Znowu kurczę do mnie rodzinka dzwoni, no. O, niedobrze. Ej, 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 czekaj, czekaj. Gdzie jest mój celownik? Tutaj. Eee... Jaja sobie robicie. No chyba nie, jeśli chodzi o ten. O to, co wy teraz mi robicie tutaj. No.
Jeszcze jedna skrzynia. No jeszcze! Come on, man! Aha! Most mi opuszczacie. Are you fucking kidding me? Co to? Strzelnica? Chyba po nim. Ej, no jeszcze dostałem tym. Ku kulkę, tak? You've got to be kidding me. Dobra, wszyscy? Chyba tak. Odłóżmy działko. Uleczmy się. Weźmy nasze działko podstawowe. Albo nie. Tak, weźmy działko nasze podstawowe. Dobra, kabum. Kabum. Idźmy dalej. Aha, to działko chyba tak. Ale nie mogę też tak wręcz atakować. To bi, to bi krasna. Jeden strzał. Drugi strzał. Trzeci strzał. No chyba nie. Tu zaraz spadnę stąd. No nie mam zamiaru tej, tej broni tak łatwo zostawić. Jest piękna. Czy z jednej strony paskudna, ale z drugiej strony ładnie zrobiona. Dobra, weźmy na to piętro chociaż.
Dobra. Póki co spokój. God. No chyba nie. Naprawdę. Dajcie sobie spokój. Au, bolało. Dobra. Koniec tego. Uff. Co teraz? Uuu, tam się zapowiada gruba walka. Wiecie co, odcinek może nie trwa dwudziestu minut, ale... Ale ja tu skończę. Jestem dzisiaj zmęczony. Nie mam siły, bo z samego rana do popołudnia mnie nie było w domu. Zabiję, zabiję. Było mnie w domu, pomagałem w jednym miejscu i jestem wyczerpany. Naprawdę. Jeszcze się nie wyspałem, bo... Więc mam nadzieję, że to rozumiecie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podoba, był dosyć treściwy i wybuchowy.
His death will bring us glory.
Nie, ja nie zginę, a wy chwały nie dostaniecie. Dobra, niech się już gościu zamknie. Trzymajcie się, miłego dnia. Dobrej nocy i kiedykolwiek oglądacie, trzymajcie się. Pa.